Cześć i witajcie znowu z tej strony Dawid jeden i dzisiaj, jak mówiłem, budujemy basen. Tak, dobrze słyszycie, jak nie, to sobie poprawcie uszy. <laughs> Hmm. Wiem, że poziom bedrocku to jest właśnie głupi trochę, że no bedrock jest po trzech klockach, nie ma żadnego kobla ani nic. Tutaj dwa, jeden. To będzie się wchodziło. No, więc co bym mógł powiedzieć? Wiem, że prawie każdy umie robić baseny, ale no, ja pomyślałam sobie, no będzie fajnie, jak zbuduję taki basen sobie, co mi się stanie? Łóżeczko sobie weźmie najpierw. Dobra. Prześpimy. Przepraszam, że słychać jakby katar, bo jest trochę chory, jakby. No ja mam katar, no. O taki wzorek będę robić. I się tak o wychodzi. Takim wzorem. A tutaj jest taki mniejszy basen. Jak dla mnie, można sobie wybrać inny klocek oczywiście, tylko że po prostu dla mnie pasuje ten do basenów jakichś takich. To trzeba będzie go uzupełnić.
M Heroes. Hm. Oglądacie, to pozdrawiam was. Super. Ja uwielbiam, lubię bardzo w Minecrafcie żelazny blok, bo jest taki ładny dla mnie. Może się uzupełniamy. Ale to jest. Oj, autozapis, przepraszam was bardzo będzie. Bardzo przepraszam. Bardzo. Nie moja wina. Dobrze. Jak będziecie mieli na playa Minecrafta, to ostrzegam was <laughs> od tych autozapisów. A dlaczego ostrzegam? A dlatego, że raz miałem taki autozapis, Creeper mi wybuchł. I tak to było, że było tak źle i tak nie było źle. Tutaj się będzie zjeżdżać do basenu. Oj. No i myślę, o Jezu, <laughs> przepraszam, że nie mówiłem. No i myślę, że fajne. By się tu przydał, ale dobrze, że tak niech będzie. Że basen z oświetleniem gotowy. Naprawdę na dużo trzeba. Ten odcinek był bardzo krótki i wymyślimy za niedługo nowe coś. To do zobaczenia i hej, i widzimy się za niedługo.